Witajcie moi drodzy, po raz drugi w niedzielę. Chciałem tylko wam szybko pokazać to, co przywiozłem właśnie na mieszkanie z tamtego, reszta elementów. Tutaj. Przywiozłem wam te maski armat, które zrobiłem wcześniej. Te tutaj. Ten resztę tego podkładu, pokładu. To wygląda. Ten pokład będzie cały wymieniony. Jak będę wymieniał i też będę odtwarzał te kawałki od, od hamowania, od gum, od olejów. Chcę, żeby to było odtworzone. Żeby on wyglądał jak taki prawdziwy na żywo okręt, a nie jak taki zabawka bardziej. Tu jest ten nowy fornik też kupiony do wymiany. Kupiłem go w zeszłym tygodniu. O, to wygląda. Tutaj widać, jak opowiadałem wam o tym zejściówce, tutaj lepiej ją widać, tą zejściówkę. Tu będą się, tu będą się ringi, tu yy, położę blachę jeszcze ryflowaną muszę kupić z fototrawiennych. Też wszędzie będą relingi postawione. Czy taki no jeszcze pokład będzie wymieniony cały. Wygląda tak. Wygląda też. No i to jest ta zagadka, co wam mówiłem kiedyś, kiedyś, przepraszam, w ostatnim filmie o tych dwóch, dwóch wysuniętych platformach. Co to jest? Tu i po prawej burcie. To są w rzeczywistości, to są wyrzutnie rakiet. Dlatego one są takie szerokie i mają z dołu siatkę. Tutaj, słuchajcie, bo moim zdaniem, tego oczywiście nie widziałem, to jest też taki intuicja. Tu powinny być, tu podejrzewam, powinny być ee, jakieś e, siatka albo, albo jakiś wentylator, e, perforowane jakieś z metalu coś, że po prostu w czasie wystrzału, w czasie wystrzału, żeby nie szło na pokład, to szło w tutaj w to. Oni taki, takie coś podejrzewam wymyślili razem z odejściem tego dymu tutaj, żeby ten dym nie szedł na pokład. Dlatego oni zrobili taką tutaj siatkę taką, z takim podejściem. Tak wnioskuję, ja osobiście. No, może jeszcze wam tutaj pokażę, na czym się zerwałem, jeśli chodzi o maski. Ja szukałem, długo szukałem osobiście, tak wertowałem, skąd te maski są takie podobne, bo większość ludzi, kolegów modelarzy i w modelach jest wzięte z, nie wiem, maski z Ojodo. Spotykałem się najbardziej, najczęściej z Ojodo.
Takiego krążownika. On też tam był w setki wyposażony. Czasem widziałem w Akizuki wycięte. Ale te maski, moi drodzy, nie dawały mi spokoju. I szukałem, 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 aż znalazłem, do, do jakiej one są podobne. To są maski od Tachibany. Od niszczyciela eskortowego. I oni wzięli te maski z Tachibany. Brakuje tutaj tych kanałów, tych szyn tutaj do optyki. Tutaj jest optyka i tu jest optyka. Też będę montował, bo to są, wszystko to jest surowe. Oczywiście lufy też, lufy już, te, lufy już też kupię, nie będę robić do luf, teraz już nie takie czasy, żebym... No, tak to wygląda. Tu też są wzmocnienia na te Tachibanie tutaj. Troszeczkę to jest zmodyfikowane, bo Tachibana, ta maska troszeczkę jest inna, ona ma, ma taki jeszcze ten wzmocnienie tutaj. Ale chyba też się dokleję. Super, że to znalazłem, no ale nie znalazłem tylko żurawi i nie znalazłem masztów. Szkoda, bo maszty też fajnie mi weszły i masztów już nie znajdę, będę musiał od nowa. Maszty już zaginęły po tych kupę lat. Cieszę się, że to znalazłem osobiście. No i tu jest ten jeszcze ten, ten drugi. To wyrzutnia rakiet. Tu też będą kanały optyczne. Kratka na te rakiety. O. Tak jeszcze wygląda to z tym sponsonem z boku. Także to będzie wymienione. Tu będzie, wszędzie będzie blacha założona taką gumę, mam taką pastę, mam taką specjalną, że to wszystko będzie położone tak, jakby wyglądało, jak była mata. Tu na krawędziach też nałożę, wszędzie, wszędzie pasy, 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 tutaj wszędzie będą pasy tego poszycia stalowego. No i wymieniony cały pokład. Kolory już też dawno znalazłem, są te kolory, że pod swoim światło wam pokażę, jakie dobrałem kolory.
Super, ok, dziękuję moi drodzy za uwagę. Cieszę się, że obserwujecie mnie i już nawet mam dziesięciu subskrybentów. <laughs> Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc. Dziękuję bardzo za wsparcie i życzę Wam jeszcze reszty tej miłej niedzieli. Trzymajcie się, cześć.